Serdecznie witam i zapraszam nad brzeg Jeziora Galilejskiego, gdzie Jezus rozpoczyna swoją działalność. Według Ewangelii Świętego Marka będą to wersety od 14 do 20 z pierwszego rozdziału. Meta de to paradotchenai ton Joannen, eltchen ho Iesus eis Galilaian, kerisson to Ewangelion tu theou. Po wydaniu, czasownik paradidomi, czyli oddać, wydać, wydać w czyjeś ręce, też on oznacza zdradzić. W tym kontekście będzie oznaczało uwięzienie. Po uwięzieniu czy wydaniu Jana, tu jest bezokolicznik oczywiście, przyszedł Jezus do Galilei, głosząc kerisson, czasownik kerysso, znaczy zwiastować, głosić, też przepowiadać. Kerisson to Ewangelion tu theou, przepowiadając dobrą nowinę, Ewangelię. Wiemy, że słowo Ewangelia składa się z eu, czyli dobre, angelo, angelion to jest ogłoszenie, wieść, dobra nowina. Tu theou Boga. Dobra nowina od Boga. Tutaj Bóg jest tym autorem, tym, który dzieli się z nami, przekazuje nam tę dobrą nowinę. 15. werset. Kai legon hoti peplerotai ho kairos kai engiken he basileia tu theou metanoeite kai pisteuete ento ewangelio. I mówiąc, tu jest dalszy ciąg, głosząc i mówiąc, że hoti, z tym, że to hoti oznacza wprowadzenie mowy niezależnej. Teraz zaczyna się cytat, co Jezus mówi. Jezus mówi peplerotai ho kairos, czyli wypełnił się, czy doszedł do pełni czas. Ten czasownik pleroo nie tylko oznacza wypełnienie się jakichś proroctw, ale osiągnięcie pewnej miary, która stanowi kres czegoś. A więc można by stąd wywnioskowywać, że chodzi o nadejście czasów mesjańskich. Chrystus jest tym Mesjaszem zapowiedzianym, oczekiwanym, w którym wypełniają się i proroctwa, i wypełnia się dotychczasowy, że tak powiem, przebieg historii. Hokairos, czas, ale czas w znaczeniu momentu właściwego. Nadszedł moment właściwy. Osiągnęliśmy pewną pełnię i teraz jest ten moment właściwy. Kai engiken he basileia tu theou. I Przybliżyło się, engizo, to jest przybliżyć się. Tutaj mamy czasownik perfektum, czyli przybliżyło się i już jest blisko. Tak jak przedtem mieliśmy ten czasownik peplerotai, też był perfektum, wypełniło się i już doświadczamy tej pełni. Tak teraz przybliżyło się i doświadczamy tej bliskości. He basileia tu theou. Królestwo czy królowanie Boga. Mówię, może to oznaczać termin basileia jako organizacyjny, królestwo, albo sam fakt, że Bóg zaczął królować. Tutaj to związane jest z przyjściem Mesjasza, Jezusa Chrystusa. On jest dla nas w perspektywie chrześcijańskiej tym Bogiem, który zaczyna królować. I dalej z tego wynika wezwanie dla nas metanoeite kai pisteuete ento evangelio. Metanoeo to jest zmienić sposób myślenia, zmienić swoją logikę, swoje podejście do rzeczywistości, do świata. Metanoia, tłumaczone jako nawrócenie, jest pewnym odwróceniem się od jakiegoś stylu życia czy sposobu życia, który był przedtem, po to, żeby przyjąć nową jakby perspektywę, wejść w nową sytuację, i która wynika z tego, co przed chwilą słyszeliśmy, z bliskości Królestwa Bożego. A więc przemieńcie się wewnętrznie, nawracajcie się, kai pisteuete ento evangelio, i zawierzcie w Ewangelię. Czyli to, co Jezus zaczął głosić, ma stać się przedmiotem naszej ufności. Zaufajmy, czyli pójdźmy za tym. Zobaczymy, że to wezwanie Chrystusa, króciutkie, ono zostanie jakby wcielone w życie, jest podstawą realizuje się w kolejnych wersetach. Tutaj najpierw mamy słowo Jezusa, jako ogólne, bardzo ogólne, wprowadzające. Teraz zaś zobaczymy, jak ono realizuje się w konkretnym życiu pierwszych spośród Jego apostołów. 16. werset. Kai paragon para ten talassan tes Galilaias, eiden Simona kai Andrean ton adelphon Simonos, amphiballontas ente talasse esangar halieis.
Kaj paragon, parago iść obok, przechodząc obok, para, później obok, przy, czy nad brzegiem, z kontekstu by wynikało, ten talassan tes Galilajas, nad brzegiem, czy obok Morza Galilei, Morza Galilejskiego. My mówimy w języku polskim Jezioro Galilejskie, czy też Jezioro Genezaret, Jezioro Tyberiadzkie. Natomiast w języku greckim ten termin talassa, który oznacza w pierwszym rzędzie morze, odnoszony był też do dużych akwenów, dużych jezior. Jezioro Galilejskie, którego wprawdzie drugi brzeg gdzieś na horyzoncie można zobaczyć, może być też nazywany morzem. I tak jest, tak się dzieje w Ewangeliach. No więc nad Jeziorem Galilejskim Eiden, aorist od chorao, widzieć, zobaczył Simona kaj Andrea, Szymona i Andrzeja, ton adelfon Simonos, Andrzeja, brata Szymona. Przypuszczalnie Szymon był starszym bratem, skoro Andrzej jest później wymieniany i zresztą z dodatkiem, że jest tym bratem Szymona. Amphiballontas ente talasse. Amfiballo to jest czasownik złożony z dwóch elementów. Amfi to jest jakby z dwóch stron. Mamy amfiteatr. Teatr jest złożony z widowni i sceny, natomiast amfiteatr ma tę widownię i z jednej, i z drugiej strony. Podobnie mamy amfibia, czyli coś, co funkcjonuje i w środowisku wodnym, i w środowisku lądowym. I tutaj mamy amfiballo, czyli jakby z dwóch stron czasownik ballo rzucać. Zarzucali dwustronnie, byśmy to przetłumaczyli. To jest termin zaczerpnięty z terminologii rybackiej, który oznacza w ten sposób łowienie ryb, że z jednej strony zarzucano sieć, ryby oczywiście uciekały w przeciwną stronę i wtedy zarzucano sieć również z drugiej strony i w ten sposób niejako chwytano te ryby. Czyli to jest ten sposób, w jaki oni łowili. Czyli zarzucają, tutaj po polsku tłumaczymy, że zarzucali sieć. Tutaj choć zarzucali z dwóch stron, jest bardziej precyzyjnie wyrażone w języku greckim. Ente talasse w morze, czyli w jezioro. Esan gar halieis. Halieus to jest rybak, byli bowiem rybakami. 17 werset. Kai eipen autois ho Jesus, deute opiso mu, kai poieso chymas genesthai halieis antropon.
I powiedział im Jezus: Deute opiso mu. Deute to jest taki forma czasownika od deuro, deuro przyjdź, idź, hej, forma zawołania. W liczbie mnogiej deute, deuro w języku, w liczbie pojedynczej, deute w liczbie mnogiej. Hej, chodź ta, chodźcie, przyjdźcie, przywołanie kogoś, chodźcie, opiso mu. Opiso z tyłu za mną, czyli niejako idźcie, pójdźcie za mną. Kaj pojeso chymas i uczynię z was, tu jest futurum, pojęło, czynić w czasie przyszłym, uczynię chymas, was, genesthai, abyście się stali. Tu jest, że staniecie się, tu jest forma accusativus cum infinitivo, tutaj chymas accusativus, genesthai, stać się od ginomai, staję się, uczynię i sprawię, że staniecie się, tak byśmy literalnie przetłumaczyli. Halieis antropon, rybakami ludzi. Tutaj wydaje się, że to antropon ma rolę, funkcję przedmiotową, czyli tymi, którzy będą łowili ludzi. Kai euthis afentes ta diktia ekoluthesan auto. Od 18 werset. I natychmiast, porzuciwszy, pozostawiwszy sieci, dyktia, ekoluthesan auto. Akolutheo, tutaj mamy aorist od tego akolutheo, czyli pójść za kimś albo towarzyszyć komuś. Zaczęli mu towarzyszyć, ale w kontekście wcześniejszym, czyli poszli za nim. Tutaj poreuomai opiso, czyli iść za, jest w pewnym sensie synonimem akolutheo, czyli też iść za, bądź też towarzyszyć. I zaczęli mu towarzyszyć. 19 werset. Kai probas oligon eiden Jakobon ton tu Zebedaju, kai Joannen ton adelfon autu, kai autus ento ploio katartizontas ta diktea. I poszedłszy nieco dalej, troszkę dalej, probajno, to jest iść, posunąwszy się nieco dalej, Eiden zobaczył Jakuba, tontu Zebedaju. Tu jest ten Zebedeusz, jest w genetywie, czyli Jakuba Zebedeuszowego byśmy przetłumaczyli. To jest forma w języku greckim wyrażania, że Ktoś jest czyimś synem. Jakub Zebedeuszowy, to znaczy Zebedeusz jest ojcem Jakuba. Tę formę znajdujemy na wielu inskrypcjach w świecie hellenistycznym. Przypuszczalnie w języku aramejskim użyto by tutaj terminu właśnie Jakob bar Zebedeusz. Więc tutaj by słowo bar jako syn, bądź hebrajskie ben, syn Zebedeusza. Kaj Joannen i Jana ton Adelfon, brata jego. Kaj autus en to ploio katarizontas ta diktia. I ich, tu jest genetywus kogo, ich w, jakby genetywus od zaimka tutaj od tego autus, w entoplo, akuzativus autus, ich w entoploio, w łodzi, katarizantes, katartizantes, katartizo oznacza przywracać formę właściwą, całkowitą. Artis to jest, artion to jest coś gotowego, właściwego, sporządzonego właściwie. Katartizo to jest, powiedzieliśmy, naprawiać. Czy też w przypadku sieci to byśmy mogli powiedzieć, że zaszywać, czy no naprawiać sieci, chyba najlepszy termin. Naprawiających sieci, bo tu jest w katartizontas w imiesłowie. Kaj euthis ekalesen autus, 20 werset, i natychmiast zawołał ich, czy powołał ich, kaleo to jest wołać, ale też można tłumaczyć powołać, czy też zaprosić. Też bardzo dobrym tłumaczeniem zaprosił ich. Chociaż przyjęło się raczej przy określeniu powołał ich lub zawołał. I natychmiast zawołał ich. To zauważmy tutaj po raz drugi użyty został ten przysłówek euthys, natychmiast. W 18 wersie mieliśmy natychmiast opuścili sieci, teraz natychmiast wezwał ich, zaprosił ich. Jakby ten dynamizm tej sceny, bardzo szybko Jezusowi zależy na tym, żeby zgromadzić tych uczniów. Kalesen autus kai afentes ton patera auton Zebedaion i pozostawiwszy, tu jest imiesłów aorystów wyrażający czas przeszły, pozostawiwszy ojca ich, czy ojca swojego Zebedeusza, entoploio w łodzi, metaton misthoton, Razem z najemnikami. Misthotos to jest ktoś, kto pracuje w zamian za zapłatę. Misthos to jest zapłata czy nagroda. Misthoton apelthon opiso autu. Odeszli za nim. Poszli za nim, ale to jest apeltcho, podkreślenie, że pozostawiwszy, odeszli stamtąd, w domyśle, żeby pójść za nim, czyli za Jezusem. Mam ten piękny opis powołania tych pierwszych apostołów, ale chciałbym zwrócić może uwagę na taki jeden szczegół. Zauważmy, co oni pozostawiają, bo jedna rzecz to jest to, że idą za Jezusem, wypełniając te słowa, że przybliżyło się Królestwo Boże i przemieniajcie się i zawierzcie Ewangelii. Oni zawierzyli Ewangelii, ale zauważmy, że równocześnie coś pozostawili. Co pozostawili? W pierwszym przypadku, w 17 wersecie, przepraszam, 18, czytamy, że afentes ta diktia, czyli pozostawiwszy sieci. Myślę, że te sieci mogą w kontekście słów Jezusa dalszych uczynię was rybakami ludzi, że aby stać się rybakami ludzi, nie są potrzebne żadne sieci. Sieć trochę może kojarzyć się z jakimś narzędziem opresyjnym. Ryby są chwytane w sieć. Łowiąc ludzi, Jezus powołuje apostołów, żeby nie czynili to bez użycia sieci. Czyli wyrzekłszy się wszelkich narzędzi typu przymusu, narzucenia, zmuszenia. Słowo Ewangelii jest słowem zaproszenia do dobrowolnej odpowiedzi. Równocześnie można zauważyć, że i w dalszej części, kiedy powołuje Jakuba i Jana, oni też coś zostawiają. Kogo zostawiają? Ton Patera, auton Zebedajon, swego ojca, ojca Zebedeusza w łodzi, metaton misthoton, czyli razem z najemnikami. Czyli pozostawiają pewne więzy, uwarunkowania rodzinne, można powiedzieć szerzej, etniczne, narodowościowe. Staje się dla nich nieistotne, z jakiego są rodu, z jakiej rodziny. Oni to pozostawiają za sobą. Teraz tworzą nową społeczność z Jezusem Chrystusem. Już te wszystkie więzy wcześniejsze przestają odgrywać rolę, zostają pozostawione przez nich i razem z najemnikami. A więc też idąc za Jezusem, oni nie idą po to, żeby otrzymać jakąś nagrodę, jakąś zapłatę. Słowo Ewangelii nie jest Pójście za Nim nie jest czymś, co się opłaca i przynosi jakiś zysk. A więc zobaczmy się, że dla nas też, dla każdego z nas jest bardzo ważną rzeczą to, że idąc za Jezusem, no po pierwsze wyrzekamy się wszelkiego rodzaju przemocy, nie tylko tej fizycznej, ale zarówno jakiejś słownej, narzucania się, też manipulowania językiem, tak żeby w jakiś sposób narzucić innym nasze myślenie. Również wyrzekamy się pewnych relacji rodzinnych, narodowych, stając się w Kościele jedną wspólnotą, ogarniającą wszystkich, nie tylko tych, którzy idą za Jezusem świadomie, ale też tych, którzy z dobrej woli Go szukają. I w końcu wszystko, całą nagrodę ewentualną, czy wszelkie oczekiwania, nadzieje pozostawiamy w Jego rękach, nie oczekując za to żadnej zapłaty. Bardzo dziękuję i do zobaczenia. Zapraszam za tydzień.